Siema, z strony Kapi dwanaście, a dzisiaj jest ze mną Kuba!
Siema.
Tak, a dziś, no, bez ręki, nie może, możemy używać tylko kurde buzi, wszystkiego oprócz prawej ręki. Bo normalnie to gram strzałkami. Jak? Przepraszam, jak? Ja chyba będę jakoś to brodą kurde przesyłał. Poczekaj, nie wiem. Nie, dobra.
Teraz serio może być ciężko.
Ej, udało mi się! Pa! Ej, gramy bez ręki, a tak jesteśmy dobrzy. Widzicie? Walić.
Kurde, chciałem to zrobić, ale nie.
Nie to się... Nie, nie, proszę, prawie. Tak, tak, tak. Nie! Porzuciło mnie. Dobra? Ja lecę w ogóle... Ja też już jestem prawie. Będziemy bez jednej gierki. A challenge uznamy wtedy, kiedy wygramy trzy gierki. Tak, Kuba? A jak będzie za trudno i przegramy trzy, to po prostu powiemy sobie nie, dobra, <laughs> jedna gierka. Ale spróbujemy trzy. Ale to może być obojętnie ktoś z nas. Po prostu, żeby wygrać. Dobra. Nie wiem. My gramy bez jednej ręki, a te boty nawet bez dw- bez, z dwoma nie umią.
Ej, to są boty, Kacper, oni nawet nie używają rąk.
Ej, poczekaj, widzowie. Ej, brodą. Kurde, z brodą. Robię to teraz brodą, iks de. Poczekaj.
Ja
Ej, to jest sposób! Teraz mogę to... Teraz mogę to grać tak. Ej, trzysta I Q. Nie no, ja będę tak robił. Bo i tak przegram, znając życie, jak będę tak robił. Ale wy sobie powiecie, że ty nie możesz, że Kacper... Nie! Że nie masz kamerki, a... Brodą! Ustawiałem sobie... Nie! Mam źle kamerkę ustawioną! Mam źle kamerkę ustawioną!
W jaki sposób?
Krzywo! Czekajcie. Dobra, git jest. Trochę jeszcze do góry. Mogę już. Niech, już tak niech będzie. Poczekajcie, jeszcze może trochę. O, dobra, idealnie jest. Jest idealnie. Co, Kuba?
Nagrywasz ze twarzą?
Nie, nie, bo nie mam kamerki, ale już spokojnie za, będę zamawiać za chwilkę. I będziemy nagrywać z kamerką. Zobaczycie moją twarz.
Nie będę nagrywać, nie, nie będę do ciebie przychodzić, żeby nagrywać z kamerką, ja nie będę cię pokazywać.
Czemu?
Dlaczego miałbym się pokazywać?
Powiedzcie coś Kubie, widzowie. Nieważne. To będę nagrywać z moją siostrą.
Nie, ja nie mogę, mama nie pozwala.
A może ci pozwoli, byku.
Przecież już mu pytała się, czy nagrywamy, jak jestem u Kacpra, to nagrywam z kamerką. Co nie? I ja powiedziałem, że nie.
Dobra, to weźmiesz maskę.
Powiedziała, uff!
We weźmiesz maskę.
Tak, weźmiesz maskę, wyrąbiemy dziurę na buzie, żebyśmy robili challenge e, ten, e, z zmianiem się, żebyście, wiesz, wiesz, zobaczyli Kubie. Nie będziecie widzieli po prostu jego twarzy, znaczy będziecie tylko jego usta widzieli. Okej, Kuba?
Nie wiem, może.
Proszę, Kuba, Kuba. Wróćcie, Kuba, Kuba. No to na S możecie zobaczyć. Nie podałem miejscowości, gdzie mieszkamy, Kuba, spokojnie. Na, na ty.
Ale nie będę pokazywać swojej twarzy.
Spoko.
Tak.
Nie będziesz pokazywać swoich oczów, usta, e, polików i wszystkiego oprócz ust. Ale widzowie i tak powiecie coś Kubie, proszę. Dobra.
Niby twoja ma- mama się o ciebie tak martwi, a no, mm, co nie?
No.
Yy, a tak naprawdę i tak będziesz mógł nagrywać z kamerką.
No bo co, kurde? Nikt chyba nie będzie e, szukał jako haker miejscowości mojej, iks de. Jakoś Jacob nagrywa z kamerką i się nic nie stało. Albo inni.
No ale Jacob ma dwadzieścia lat pewnie jakoś.
Walisz, małe dzieci nagrywają z kamerką, byku. Dobra. Ja. No, ja przegram, bo zapomniałem, że to jest finał. Akurat ta gra na finał? No to fajnie. Czekajcie.
Pamiętaj, że my nie możemy dotykać myszki. Znaczy jak już to brodą.
Wiem, wiem, właśnie ja brodą dotykam.
Ja nie widzę tej kuli, ja muszę skoczyć, żeby ją widzieć. Dobra.
Nie.
Dobra, jestem.
Wygrałeś?
Tak.
To dobrze, to wchodź. Trochę brodą. Dobra. Nie. A nie, bo ty wygrałeś.
Tak.
Dobra.
Ale jakiś gość już biegł, więc się za...
Jak to się jedynie myszką możemy dotykać wtedy, kiedy chcemy, wiecie co zrobić oczywiście.
Co?
A nie, bo ja mogę przecież drugą ręką to zrobić, zapomniałem.
A, żeby odebrać nagrodę.
No, no, no. A mi się nie chce odebrać, iks de. Ej, nie chce mi się odebrać! Ej, nie chce mi się odebrać! Czekajcie. Wyjdę i wejdę. Czekajcie, widzowie, bo mi się coś stanęło. Dobra.
Mamy guys, zobaczycie, <laughs> zobaczycie teraz jakie mam gry. <laughs> Możecie sobie zastopować i zobaczyć. Dobra. Jaka, jaki jest twój ten, jak to robię to wszystko moją ręką. Jak jest, e... Poczekaj, no jak?
sześć jeden
E, poczekaj, już, już piszę, już piszę, bo wychodzę z tego kloca. Jak coś będziemy grać dzisiaj turniej. No, no, no.
zero siedem cztery.
Zero, jak coś mówi, robię to prawą. Zero, siedem, cztery. No.
A, dobra, myślałam, że już napisałeś tamto.
Zero, zero, a, okej, okej.
Dobra, to od początku. sześć jeden
Sześć, siedem.
zero siedem cztery.
Zero, siedem, cztery. Dobra. Zakłócenia techniczne. Dobra. Kolejne. Jeszcze dwie gierki. Trzeba wygrać. Widzicie? Nawet, je, nawet bez jednej ręki jesteśmy pro.
Znaczy, Kac. No może Kacperek nie, ale ja.
Tylko ja jestem trochę gorszy, ale... Ale on gra w to codziennie, on gra w to codziennie. On ma więcej... On miał więcej winów, kiedy jeszcze nie zhakowali jego konta, bo mu zhakowali, dlatego jest bez imienia, dlatego e, zhakowali mu po prostu, no, bo on jest tym ludzikiem żółtym, o, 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 tutaj jest. E, bo zhakowali mu konto. Nie, udało ci się!
Udało się.
Udało się ci. <clears throat> Żyjemy.
Dobra.
Ja będę.
Nie będzie.
Będę.
A nie.
Mm. Dobra. Ja jestem widzowie. To się kameruje. To się kameruje. Dobra, dobra.
Panie, Maniek, to się kameruje.
No o to chodzi. No i o to chodzi. <sighs> Ale będą odcinki z kamerką, kiedy będę je miał. Dobra. <clears throat> Dobra, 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 dobra. Ale widzowie, ja mam Brick Braina, bo <clears throat> ja mam Messengera i zamiast mojej twarzy jest lama, więc na razie nie zobaczycie i tak mojej twarzy.
Ciągle nie mam wody. A ty, ty teraz nagrywasz z kamerką?
Nie, nie, bo ja nie mam tego, bo ja nie mam kamerki jeszcze, mówiłem. Dobra, to jest S bez, bez jednego tego, bo raczej nie będę się obracał.
Znaczy tutaj to akurat nie było potrzebne, tutaj się postawić. Ale teraz pewnie to troszkę.
Kurde, nie, nie przeszedłem. O! Będę ich próbować blokować.
Dobra, dobra.
Aj. Zblokowałem. O, odpadnie jeden. Dobra, odpadł jeden.
Dobra. Ja walnąłem jednego.
Nie, to będzie ciężkie. Jeszcze te boty.
A.
O.
Ale niestety nie spadło więcej. Dobra. Kolejna wygrana, widzowie. Nie! Nie! Dobra, bo e, tutaj jest jeden bot. Nie, dwie, dwa boty tutaj są.
No ale my gramy...
No tak. Ale jeden już spadł.
Ja nic nie widzę, ja widzę tylko jedną część ekranu.
Nie. Spadłem. Spadłem drugi. Nie walić, ja, ja sobie brodą, ja sobie to brodą przekrzywiam. Dobra.
Wiesz?
Ja żyję, ja żyję. A ty?
Ja bez brody. Ale...
Nie spadłem! Nie spadłem! Ty? Wy wygrałeś?
Jest! Mhm.
Tak.
Wygrałem.
To się robi.
Jeszcze jeden win. Może teraz ty wygrasz.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Ten filmik powstaje bez... Aha, znów jakiś rozłączony, nie masz już połączenia X D. Dobra, e, jaki jest twój kod?
Nie, ty stwórz.
Dobra. Jak to się trudno, kurde... Ten używa. dziewięć sześć trzy sześć zero. A w ogóle widzowie, ten odcinek powstaje bez pomysłu. Kuba sobie mówi, dobra, nagrajmy odcinek, okej. No i mówimy, dobra, jaki challenge tu wymyślić na Stumble Guysa? No dobra, no to powiedzie.
Dobra, powiedz jeszcze raz kod.
No to szukaliśmy, szukaliśmy. Kap, e, Kuba już, co?
Powiedz jeszcze raz kod.
dziewięć sześć trzy sześć zero. No i co nie? Kuba już wcześniej to powiedział. Mówiłem, a słaby ten challenge. Ale okej. Potem już szukaliśmy, szukaliśmy i powiedział, powiedziałem do Kuby, dobra, to chyba to samo, nie możemy po prostu używać jednej ręki. To powiedział Kuba, okej. Ej, działa ci?
Nie.
sześć, dziewięć, sześć, trzy, sześć, zero. Działa? Nie, zakłócenia techniczne. Dobra, Kuba, to ty stwórz.
Okej.
Do, pisze mi dołączenie do... O, jestem!
Kuba akurat, kurde! Nie! Dobra, jaki jest ten kod? Gdzie?
Nie mogę. Nie mogę stworzyć gry.
No? Co? dwa siedem
dziewięć zero zero.
dziewięć zero zero. Jakie wysokie liczby. Dołącz. Dobra. Ja.
Jakiś bot.
<laughs> Ja tymczasem sobie napiję soczka. Dobra.
Wiecie co? On przez dwadzieścia minut wypił za, y, chyba z dwa litry soku.
Ile to jest? To jest jeden litr. Ale błyskawicznie to piję.
Sorry, nie widziałem. Nie widziałem, jak ty masz.
Wypiłem! I tak widzowie piję to bez jednej ręki.
O, ale że odgadłem. Ja mam takie...
Ja będę ich pchał, ja będę ich pchał.
Nie, jestem... Nie pchaj ich, nie pchaj ich na razie. Nie pchaj ich. Dobra, możesz pchać.
Nie popchał. Spadłem! No co?
Ale debil.
Debil, hold debil.
Ej, czekaj, czekaj, nie wchódź!
O kurde, za późno. No.
Widzowie, zobaczcie.
No. Kameruję się.
Przy kolegami.
Jak coś to prawą ręką.
Albo mo możecie zrobić tak. To tak.
Tak. Dokładnie. Jak chcecie odcinek z lifehacków jakiś tutaj, to jak chcecie, będzie. Jak chcecie, będzie. Bo mam już taki jeden, ten, wymyślony i myślę, że jeszcze tego nie ma na polskim YouTubie.
Jak chcecie odcinek z lifehacków, czyli takich, no, parkurów, jakby, że takich,
Tak. Wiem, wiem, wiedzą.
takie rzeczy, to taki pięć lajków filmem.
No, no.
Waszym filmem. To jest ciężkie, ale spróbujcie.
Dobra. Dobra, przesunąłem sobie brodą, żeby nie było.
Mam lagi! Mam lagi. Co się dzieje?
Aha.
Ewentualnie z moim internetem, ale nie.
Nie!
Dobra. Dobra. No i... Wy mówicie sobie, że niepotrzebnie jest, wiesz, te czerwone, które idzie ten. Ale to serio jest potrzebne. E, dla tych, którzy, dla utrudniaczy. Bo no, normalnie sobie co nie, nie dasz rady i to cię ciągnie w dół. I to jest takie, kurde, złe, tragiczne. Dobra.
Karty.
Jak coś, to my to wszystko robimy na pierwszej próbie, że nie ma żadnych... Znaczy nie, pod drugą. Bo, bo babcia Kuby przyszła i musiał zagrać w karty. To lubi karty. <laughs> Dobra. <clears throat>
No ja nie lubię, tylko że on ma.
Jeszcze dla tych, którzy nie wiedzą, zapraszam na Discorda. Link pod filmem z openingu, z tamtego openingu. Z, z drugiego openingu. Pojawił się wczoraj. E, ten. <clears throat> Ej, zapraszam, a w ogóle live będzie w piątek. Dla tych, którzy nie wiedzą.
A niektórzy nie. Niektórzy nie.
Dokładnie.
W ogóle bardzo wam dziękujemy, że wbiliście pod jednym filmem sześćset wyświetleń.
Jezu Chryste, ile to? To jest szok. Dla mnie. Siostra mi mówiła, że nie osiągniesz tego, Kasper, nigdy. A ja mówiłem, ha, ha.
Nie osiągniesz w sumie.
Ja, no ja przegram. To jest gra, którą możemy przegrać, bo tutaj serio jest to potrzebne. Dobra. A nie, bo ty jesteś już tam!
Jak coś, to ja mam like.
Jezu, broda, dobra. A! Nie.
Jesteś za mną?
Co?
Jesteś za mną?
Nie, jestem o wiele z tyłu, a ty gdzie jesteś?
Na końcu.
Który to? Dobrze. Ludzie już tam idą, szybko! Idą na lewy! Musisz wejść. Wygrałeś?
W sumie to
Dobra, to my kończymy ten odcinek! Trzy winy Kuby. <laughs> Nara.